O ile święty Łukasz, ewangelista Łukasz przekazuje nam wydarzenia związane z narodzinami Jezusa z perspektywy Maryi, ewangelista Mateusz w swojej dużo krótszej narracji, relacji na ten temat koncentruje się na przeżyciach, decyzjach i działaniach świętego Józefa. I słyszymy przede wszystkim o dylemacie Józefa po tym, jak usłyszał od Maryi o jej dziewiczym poczęciu. Józef uważa ewidentnie, że ta sytuacja przerasta go i w jakimś sensie wyklucza. Zastanawia się, w jaki sposób rozstać się z Maryją bez szkodzenia jej i jej dziecku. I właśnie wtedy we śnie słyszy głos anioła pańskiego. Okazuje się, że Boży plan realizuje się na pewno zmieniając ludzkie plany Józefa, ale jednak w ramach pewnego fundamentalnego projektu życia, które Józef już razem z Maryją przyjął i starał się realizować. Są małżeństwem. Złożyli już sobie zgodnie z ówczesnymi żydowskimi zwyczajami ślubowanie małżeńskie i mają plan wspólnego życia. A Bóg nawet dokonując tego najważniejszego w dziejach historii człowieka dzieła, czyni to szanując ich projekt życia małżeńskiego. Właśnie jako rodzina, jako małżeństwo mają dziecko. Dziecko, które poczęło się z Ducha Świętego. Mają zapewnić mu dom, opiekę, rozwój, wychowanie. Pan Bóg szanuje porządek świata, który sam stworzył. Nawet dokonując największych cudów, posługuje się ludźmi, posługuje się nami, zaprasza nas do aktywnego uczestnictwa i współpracy, a jednocześnie szanuje nasze życie, szanuje także i nasze wybory. Józef i Maryja tworzą dom, w którym może narodzić się Jezus, ponieważ właśnie zarówno Maryja, jak i Józef zgodzili się na ten wielki dar i tę niezwykłą odpowiedzialność. A Pan Bóg realizuje swój projekt, czyniąc ich aktywnymi uczestnikami.
Widzimy tę aktywną rolę Józefa, kiedy podejmuje decyzję o emigracji do Egiptu. Pan Bóg wspiera go także wtedy przez swojego anioła, informując o zbrodniczych zamiarach Heroda, ale to Józef podejmuje decyzję i odpowiednie działania. Potem także po śmierci Heroda czytamy o tym, że Józef zastanawia się i rozważa, jakie miejsce w Ziemi Świętej będzie najlepsze dla jego rodziny. Pan Bóg przemawia do Józefa we śnie przez anioła. Właśnie ta podwójna mediacja, anioł i sen, podkreślają także delikatność Bożego głosu. Anioł to nie jest człowiek, nie jest łatwo i zrozumieć, nie jest łatwo usłyszeć i zrozumieć głos anioła. A tutaj tym bardziej słyszymy jeszcze o śnie, w którym przemawia do Józefa anioł. Warto jest wsłuchiwać się w głos Pana, abyśmy właśnie tak jak święty Józef i jego żona, Najświętsza Maryja Panna, umieli w naszym e, zwykłym ludzkim życiu usłyszeć głos Boży i uczynić je właśnie miejscem realizacji Bożego planu zbawienia. Bo Pan Bóg nie daje nam aż tak wielkiej misji jak Józefowi i Maryi, ale także i w naszym życiu pragnie dokonywać swojego dzieła.